Welcome to the beach of treasure. Welcome to the beach of treasure.
O, witam wszystkich, Celtycki. Będzie odcinek kolejny. Będzie odcinek butelkowy. Pewnie część osób się zastanawia, co ja tutaj robię. Tutaj aż tak butelek dużo nie ma. No, postanowiłem przyjść tutaj, sprawdzić, jak wygląda to miejsce po lewej stronie. Z tego, co zauważyłem, woda zaczyna wyżłabiać tutaj lewą stronę tego mostu i coraz to więcej gratów tutaj w tym miejscu się pokazuje. O, właśnie tutaj. Spędziłem jakieś 5-10 minut, zaraz wam pokażę, co wyszło. O, i to by było na tyle tutaj z tego miejsca na dzisiaj. Co będę robił dzisiaj? Będę szukał butelek. Będę szukał butelek. O, gdzieś w tamtym kierunku mam permit. Tam jest dom z wczesnych lat 1800. Byłem tam się zapytać pana, pan powiedział, nie ma sprawy, możesz przyjść, poszukać butelek. Jest tam kawałek lasku po lewej stronie i parę drzew zaraz koło rzeki. Mam nadzieję, że tam jakieś hałdy będą widoczne. Mam dzisiaj sobą łopatę, także będę tam się do tego dobierał. <laughs> Zobaczcie, co wyszło dzisiaj. Mam flet, wam zagram tutaj nutkę. O, także jest, nutka poleciała. Tutaj mam jakiś hak z napisem Jameson. O, to nie musi być nic związanego z tymi browarami. Tutaj jakieś napisy seryjne z tyłu. Oczywiście zabieram. Otwierasz do butelek i do wina. Mam tutaj coś dla wędkarzy. Tutaj mam kawałek, sobie zabiorę wapienia. Zobaczcie, taki bloczek normalnie się zrobił jak sztaba. Sztaba wapienia. Przypływ teraz się zaczął, także będę się musiał stąd ewakuować i te moje wszystkie skarby tak samo zabierać. Lada moment. Zobaczcie to cudo. No, to jest door knocker. Nie wiem, czy to jest gregoriański, czy wiktoriański. No, oczywiście wpada w stanie świetnym. Tutaj na dole jest, nie wiem, czy to jest pęknięcie, czy tak miało być. O, i kolejny kołpak z Forda. No, po czyszczeniu będzie świetnie wyglądał. To już jest mój drugi tutaj z Forda z tego miejsca. O, i tyle wyszło. Dosłownie w przeciągu nie wiem ilu minut, 7, 8. Zaraz to zabieram i będę się kierował w kierunku tamtym. O, tam są domy dalej. O, i na którymś z tych domów mam permit na szukanie butelek. Dobra.
O, jesteśmy na miejscu. Graty tutaj zostają. Mocowanie na czoło zostaje. Te moje znajdki tutaj z plaży. Zabieram tylko łopatę. Za mną jest wczesno XIX-wieczny dom, jeden ze starszych tutaj w tej okolicy. Od strony zachodniej tutaj jest kawałek lasku, jak widzicie, nie ma tego dużo. Jakieś 10 metrów, w przypływach 15, rosną tutaj drzewa, które też są stare, które tutaj pierwotnie były posadzone właśnie w tamtych latach. Moment, ja wam coś pokażę. O, jakieś 2 godziny do spędzenia tutaj. No, tutaj tak samo ciągnie się las i tutaj w tym miejscu jest shed, jakaś buda tutaj metalowa i zauważyłem, tutaj gruz jest w tym miejscu, jakieś bramy tutaj stare, europaleta, tutaj jakieś dekoracje z cementu. Zobaczcie, to wszystko bodajże z tamtych lat. To wszystko tutaj zostaje, ale tutaj są hałdy. Także tutaj będzie mój pierwszy wkop, podejrzewam. O, butelka po coli. O, tutaj tak samo graty, wszystkie graty nowożytne. Jestem teraz w południowo-zachodnim narożniku tego obiektu, tego miejsca. I tutaj jest, no tutaj jest róg. No, powiem wam, nie mam jakichś zbytnich nadziei związanych z tym miejscem. Tam dalej jest boisko i podejrzewam, że ten oryginalny dump jest teraz pod boiskiem, jest zasypany. No ale wiecie, jak to jest, jak się nie spróbuje, to się człowiek nie dowie. Także spędzę tutaj jak parę minut i o, żadnych butelek tutaj na razie nie widzę, nic nie wychodzi. I tutaj tak samo hałda. O, lekarstwo nowe, tutaj zapalniczka, tutaj nożyczki, zobaczcie.
Tam ktoś wyrzucił dobre nożyczki. Kapital. Firma. Nożyczki zostają raczej. O, do palenia. Do palenia marihuany tutaj. Widzicie? O, nowsze. Na razie idzie na bok. Zobaczcie tutaj, tutaj jest serwis. Serwis naprawczy Gianta. Jedna felga. Opona. Tutaj druga felga. Komu się to chciało tutaj przerzucać? No i tutaj jest tak zwane body, czyli rama. Jakieś buty stare tutaj. O, tutaj jak widzicie, ktoś wózek cały przerzucił, ale moment, zanim dojdę do wózka, jeszcze coś mi się tutaj... Mam portfel. Portfel najpewniej wyczyszczony ze środków. Środki spożytkowane na używki. Jaka to jest firma? Dolce Gabbana to jest? Nie pamiętam, jakie było logo Dolce Gabbany. Nie chodzę w Dolce Gabbana. No jak widzicie, pusty. Wszystkie karty, wszystko powyciągane. Drobne tak samo. Wszystko poszło na imprezkę. No, kradziony. Zostaje tutaj. Następna osoba, jak będzie szła tutaj za butelkami, pewnie zauważy. No i co mamy tutaj w tej okolicy? Butelki, puszki, wszystko nowsze, wszystko tutaj przerzucone przez ten mur, tam przez tych ludzi, którzy tutaj zawsze się gromadzą i no, wszystko śmieci nowsze.
O, gadałem przed chwilą z właścicielem, on mówi, że śmietnik stary, wszystkie śmieci leżą pod boiskiem. O, nawieźli tutaj ziemi, je wszystkie zakopali, nową ziemię tutaj wysypali, to zrównali. O, nie ma opcji, żeby się tutaj do tego miejsca dobierać, także będę kończył, tylko wam chciałem jeszcze tutaj na koniec pokazać. Widzicie? Tutaj płot, tutaj jakby taka brama inna, jest kawałeczek tutaj jakby innego ogrodzenia i tutaj tak samo jest ogrodzenie takie z drutu, tam są takie pręty. No i tutaj jest rampa w tym miejscu. Rampa należała do tego miejsca. No i właściciel, jak chciał jakieś produkty, ich więcej, to tutaj właśnie były one przywożone na łódkach i były wnoszone rampą i tutaj właśnie w stronę domu. Tutaj była droga w tym miejscu, nie ma już. Dobra, o to by było na tyle. Powiem wam, że zawiodłem się tutaj strasznie, okropnie, najbardziej <laughs> na tym miejscu. Myślałem, że chociaż ten kawałek tutaj lasu coś mi tutaj odsłoni, ale parę wkopów tam było w hałdy. Większość tych hałd to jest po prostu trawa skoszona i jakieś tam patyki, gałęzie. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że następny raz będzie bardziej udany i bardziej fascynujący i że coś będzie fajnego do pokazania. No a na dzisiaj będę kończył. Pozdrawiam wszystkich i do następnego.